Witają Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz, który razem ze mną będzie komentował dzisiejsze spotkanie.
Mam nadzieję, że będzie to ciekawe widowisko.
Tylko słupek! Piłka poza boiskiem, rzut rożny. Ignaszewicz nerwowo, ale skutecznie przerywa tę akcję. Piłka opuszcza boisko i zaczną od bramki. Bierezucki. Denisow. Arszawin. Bystrow. Jurij Żirkow. Pawliuczenko! Minimalnie niecelnie. Arszawin. Forsell. Przy piłce Litmanen. Eremenko. Może być groźnie. Nikt nie podążał za tą akcją. Strata w ataku. Odważne wejście opłaciło się.
On już się nie raz popisywał w swojej karierze takimi zagraniami.
Omal się nie przewrócił, ale twardy z niego gracz. Mamy out. Za chwilę wznowienie gry. Denisow, Arszawin. Skutecznie dograł do kolegi. Był faul i rzut wolny. Uderzył, ale prosto w rywala. Denisow. Bierezucki.
Nerwowo, ale przynajmniej skutecznie.
Denisow, Arszawin. Jurij Żirkow. Pawliuczenko! Sędzia sygnalizuje rzut rożny.
Ignaszewicz! No i za moment po tej interwencji jeszcze raz z tego samego miejsca rzut rożny. Arszawin. Bystrow. Mija obrońcę. Czekamy na dośrodkowanie. No i mamy... Bramkarz piąstkuje, spójrzmy. Arszawin, Denisow, Pawliuczenko. Out! Za chwilę rozpoczną od wrzutu. Forsell. Aniukow. Bystrow. Trzeba przyznać, że sprytnie się uwolnił. Pawliuczenko! Zablokowany strzał i wywalczyli rzut rożny. Johansson. Passanen. Ładne podanie. Ależ może być teraz groźnie. Nie trafił.
To wręcz nieprawdopodobne. Zawsze strzelał tak dobrze.
Fatalnie zagrał i będzie out dla rywali. To może być sytuacja bramkowa, jeśli dokładnie wrzucą w pole karne rywala. A teraz przy piłce Litmanen. Eremenko. Jurij Żirkow. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Pawliuczenko. Brawo za to podanie. No szybko się pozbierali. Znowu są w posiadaniu piłki. Będzie rzut rożny. Johansson. Forsell. No prawie, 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 ale nie opanował piłki. Passanen. Johansson. Dobrze dograł. Strzał głową. Dość nerwowe wybicie, ale najważniejsze, że skuteczne. Wybili piłkę, ale będzie rzut rożny.
Oj, tym strzałem postraszył gołębie na stadionie.
Chyba nie tak sobie wyobrażali zakończenie tego stałego fragmentu gry rzutu rożnego.
Bystrow. Jurij Żirkow. No i przejęli w ostatniej chwili. A teraz Litmanen. Pawliuczenko. Sprytnie teraz. No, nie dał się minąć. Dobry odbiór. Pasanen. I będzie aut blisko pola karnego. Jurij Żirkow. Arszawin. Przenieśli grę z własnego pola karnego. Oddał piłkę. Próbował nawet udanie, ale nie opanował. Forsell. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Bierezucki. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Ładnie oszukał teraz obrońcę. Johansson. Dośrodkowanie w pole karne. No tak strzelając, kolego, no pomyśl może o zmianie zawodu. Bystrow. Jurij Żirkow. Denisow. Arszawin. Gwizdek sędziego, był faul, no i wszyscy teraz oczekują, jak on zareaguje. Żółta kartka jak najbardziej zasłużona.
Sędzia chciał chyba ostudzić gorące głowy.
Wspaniale przechwycił. Forsell. Ależ ich przechytrzył, znakomita okazja. Gol! Pokonał bramkarza.
To był świetny moment do zdobycia gola. Bramka do szatni.
Ta sytuacja powinna dodać im pewności przed drugą połową. Ależ teraz ryzykował tym ślizgiem w polu karnym. Piłka wyszła na aut. No, może centrować w pole karne. Świetnie zablokował i piłka nie dociera do partnerów. Za nami pierwsze 45 minut. Zawodnicy udają się do szatni.
Po 45 minutach remis byłby bardziej sprawiedliwym wynikiem, ale szczęśliwie zdobyli prowadzenie tuż przed przerwą.
Wykorzystali gapiostwo rywali, no i strzelili bramkę, która daje im prowadzenie. Zaczynamy drugą połowę spotkania.
Szansa na dośrodkowanie. Łatwa strata w pojedynku z obrońcą. No, nie mogą się przebić. Wybiega na pozycję. Arszawin. Bystrow. Pawliuczenko. Wybija, ale piłka wciąż w polu. Była szansa na wyrównanie.
Przepiękny strzał, ale niecelny.
Forsell. Eremenko. Czy to wykorzysta? Miał drugą sytuację w tym meczu, by zdobyć bramkę. Tym razem nie udało się.
Bramkarz się fantastycznie zachował.
Arszawin. Brawo, oszukał obrońców i będzie szansa. Brawo za to wejście. Wykazał się teraz sporym opanowaniem. Ciekawe, jak to wykorzystają. Mają wrzut z autu pod polem karnym rywala. Arszawin. Czy to wykorzysta? I znowu remis, proszę państwa. Ta bramka przywraca im nadzieję. Jest remis. Forsell. Arszawin. Pawliuczenko. Przy piłce Sami Hyypiä. Słusznie, w myśl teorii, byle dalej od własnej bramki. Pasanen. Podał do partnera. Ta groźna akcja przerwana przez obrońcę. No przejął, ale nie opanował piłki. Johansson. Ma możliwość dośrodkowania. Przejęli piłkę. Arszawin. Bystrow. Pawliuczenko. Gwizdek. Rzut wolny.
Obaj trenerzy zdecydowali się wprowadzić na boisko rezerwowych graczy. Pawliuczenko. No szkoda, nie udało się opanować piłki. Johansson. Strata i przy piłce rywale. Stracił piłkę, zachwiał się, ale nie upadł. Kerżakow. Pawliuczenko. Johansson. Kerżakow. Arszawin. Strata piłki. Forsell. Siolund. I za chwilę rozpoczną od rzutu rożnego. Trwa druga połowa spotkania. Remis. Trener dokonuje zmiany taktycznej, wprowadzając nowego gracza. A teraz Litmanen. Forsell. Jest rzut rożny, stały fragment. Jak to wykorzystają? No, udało się przejąć. Johansson. Próbował, ale nie udało się. Siolund. Tainio. Dośrodkował. Dobrze to przechwycił. Dobrze teraz obrońcy powstrzymali. Okazja do dośrodkowania. Dobre zagranie. Dobrze teraz obrońca przechwycił to dośrodkowanie. No nie było to najlepsze zagranie, piłka poza boiskiem. Za moment wznowią wrzutem z autu. I zaatakują teraz większą liczbą graczy. Ależ piękne podanie. Forsell. Tainio. Przeciwnicy stracili piłkę. Dobry przechwyt na własnej połowie. Pawliuczenko. To będzie rzut wolny.
Jurij Żirkow. Kerżakow. Mamy rzut wolny. A teraz Litmanen. Johansson. Passanen. W ostatniej chwili przejęli. Pięknie! Czy będzie gol? Uderzenie w stronę bramki. Dzięki tej bramce prowadzą w tym spotkaniu. No najwyraźniej to jest dzisiaj jego dzień. Drugi gol w tym spotkaniu.
Z łatwością ograł obrońców, potem bramkarza i zdobył pięknego gola.
Ryzykowna, ale udana interwencja. Wyszedł zwycięsko z tego pojedynku. Ładnie uwolnił się spod opieki. Od rzutu z autu rozpoczną grę. Nowy zawodnik na boisku to zawsze szansa na odmianę gry drużyny, która właśnie przegrywa. Do końca drugiej połowy już niewiele. Kapitalne zagranie. Dobre, dalekie wybicie. Będziemy mieli wrzut z autu. Dobrze dograł. No, wygląda na to, że rzucają teraz wszystkie siły do ataku.
To wszystko, co mogą teraz zrobić, muszą odrabiać straty.
Słuszna decyzja, rzut wolny. Zobaczymy, czy go wykorzystają. Za chwilę wznowienie przy linii bocznej wrzutem z autu. Udane podanie. I słupek! Piłka wraca do gry. Niewiele zabrakło do remisu. Mecz kończy się wynikiem 2-1. Piękne spotkanie, brawa dla napastników.
Rzeczywiście pokazali nam, co to znaczy atak z prawdziwego zdarzenia.
Włodku, dziękuję za wspólną relację. Czas pożegnać się z Państwem. Do usłyszenia.